Poseł na naszym spotkaniu jest związana z tym, co nas najbardziej tutaj wszystkich dotyka, więc tymi elektrowniami wiatrowymi, które proponuje się nam lokalizować w naszej gminie, w naszych miejscowościach, a z tą jedną, która już funkcjonuje w Sokole.
Oni spotykają się przyjaźnie, opowiadają niesamowite historie, że w ogóle gmina będzie mlekiem i miodem płynąca, że będziecie mieć dodatkową szkołę, czy świetlicę, chodniki i w ogóle kanalizacja zostanie zrobiona. No nie ma takiej, proszę Państwa, możliwości, żeby cokolwiek dyskutować o jakichkolwiek przychodach dla gminy, to musicie zacząć mówić o 30 elektrowniach wiatrowych. Czyli jak dacie sobie postawić kilka elektrowni wiatrowych, to możecie się spodziewać, że będą Wam dostawiać kolejne, bo już żadnej innej inwestycji tutaj po prostu nie będzie. No i jak, prawda, najchętniej właśnie sołtys, który sobie podpisuje umowę dzierżawy, żona radnego, nie wiem jak tu było, bo tu za mało tych elektrowni wiatrowych, a to wójt, bo większość wójtów, prawda, wręcz się do tego przyznaje. I później zaczyna się jedna wielka tajemnica, obywatele nic o tym nie wiedzą, rozpoczynają się ewentualnie procedury albo spotkanie z tymi zaufanymi radnymi, którym też się opowiada, bo oni mają być promotorami tej zielonej energii, jakie dochody będzie miała z tego gmina i obywatele, którzy, prawda, będą podpisywać te umowy.
Uczyć się na błędach innych narodów, bo elektrownie wiatrowe są najbardziej rozpowszechnione w Niemczech. Z tego pani poseł jest w tej dziedzinie najbardziej, znaczy kompetentna, może mnie poprawiać, bo nie bardzo. W każdym razie jest taki manifest Darmstadt, który można zobaczyć w internecie, wydany przez 100 naukowców, profesorów. Profesorów z różnych dziedzin. To być profesorem to nie jest też gratka, bo ktoś jest kompetentny w danej dziedzinie i wiele lat w niej siedzi, mówiąc kolokwialnie. Na przykład tutaj profesorowie, i ten manifest został opublikowany 1 września 1998 roku. To była konferencja prasowa w klubie prasowym w Bonn. Ta inicjatywa zaprezentowała manifest Darmstadt traktujący wykorzystanie energii wiatrowej w Niemczech i to jest manifest przeciwko elektrowniom wiatrowym. Pozwólcie na takie delikatne cytaty, mianowicie ci profesorowie z tych właśnie różnych dziedzin, może tylko tutaj nadmienię, że to jest, przypuśćmy, z architektury, chemii, inżynierii mechanicznej, prawa przemysłowego, inżynierii elektryczna, przy nazwiskach tych profesorów, mechanika płynów, chemia, sądownictwo, matematyka, planowanie, matematyka, chemia, zoologia i tak dalej, z różnych dziedzin, 100 profesorów.
Stworzyło ten manifest, znaczy napisało i pisze tak. Ekonomicznie i ekologicznie bezużyteczne generatory prądu, spośród których niektóre wysokie są ponad 120 metrów i które widoczne są z odległości wielu kilometrów, nie tylko niszczą charakterystyczny krajobraz naszych najcenniejszych okolic i regionów wypoczynkowych, lecz wywierają równie radykalny efekt na wygląd naszych miast i wsi, których dotychczasowymi elementami rozpoznawczymi o historycznej wartości były kościoły, zamki, pałace nadające niepowtarzalny charakter w gęsto zaludnionym obszarze.
To same zło i każdy jeden jest zły. No to teraz ja tu pani słowami przytoczę do księdza Radka, który powiedział, że 100 profesorów, prawda, coś napisało. Nie wiadomo, kto im płaci. Nie wiadomo, kto im płaci. No tak samo jak pani powiedziała o profesorze Żmijewskim, że pani wie, kto im płaci. No nie wiadomo, kto płaci tym profesorom. No więc
Ci, którzy ze mną współpracują, to są profesorowie w wypadku moim w Polsce, Polskiej Akademii Nauk. W związku z tym oni pracują na uczelniach.
no profesor Żmijewski jest profesorem Politechniki.
Oczywiście, natomiast proszę sprawdzić, czy pracuje i przygotowuje projekty dla takich inwestycji. Wtedy on jest stronniczy. Jest pan wykształconym i kulturalnym człowiekiem i pan sobie zdaje z tego sprawę, że jeżeli ktoś produkuje szampon, to zrobi reklamę, która mówi o tym, że ten szampon jest genialny i tylko taki szampon można używać.
Ale to jest tu pani sprawdziła.
Jeżeli ktoś produkuje elektrownie wiatrowe i zarabia na tym straszne pieniądze, wie pan, ile raport kosztuje? Pewnie pan wie. Raport oddziaływania na środowisko 400 tysięcy. W każdym bądź razie, który zresztą powstaje metodą wytnij wklej, bo nikt się nie fatyguje niczego, nie bada to, żeby było jasne, o czym wie generalny dyrektor ochrony środowiska. I jeżeli ktoś pracuje i zarabia straszne pieniądze, żeby przygotować całą procedurę lokalizacji farm wiatrowych, to trudno od niego oczekiwać obiektywizmu. To jest oczywiste i jasne.
Zaprośmy obiektywnego. Obiektywnego.
Natomiast a propos tego, co pan mówił, powiem panu tak, to był pana obowiązek. Dlatego, że pan odpowiada za wszystkie procedury administracyjne.
Tak jest.
To dlaczego pan nie zrobił w każdej wsi spotkania z inwestorem i nie zawołał pan na przykład mnie?
Biorę pełną odpowiedzialność.
Przecież pan dobrze wie, czym ja się zajmuję, skoro był pan w PiS-ie. Po to, a no to mało się pan interesuje, no to szkoda.
No akurat nie wiedziałem.
I też nie wiedział pan o tym, że prawda, prosimy pana od dłuższego czasu, żeby jednak pan się zdyscyplinował i żeby rzeczywiście słuchać obywateli.
Nie, no to raz była prośba.
Natomiast ponieważ zajął się pan elektrowniami wiatrowymi, lobbuje pan za nimi, skoro pan rozmawiał tylko z inwestorami, no to musi pan wiedzieć o procedurach też legislacyjnych, które mają miejsce w polskim parlamencie. No co najmniej od 2 lat jest bardzo głośna ustawa, Mówiąca właśnie o odległościach. I na koniec, nie dokuczy mi pan, że ja opowiadam, że wszystko jest w czarnych kolorach. To, co ja mówię, zostało potwierdzone. Zresztą dostałam fantastyczny prezent na imieniny 26 lipca tego roku przez Najwyższą Izbę Kontroli. W związku z tym proszę nie wmawiać ludziom, że ktoś biega po wsiach i straszy, tylko ja przekazywałam przez 7 lat, bo ten cały proceder znam. Tak jak inwestorzy próbowali dotrzeć do mnie, tak jak mam też różnych ludzi wśród inwestorów. I wiem, jak to wygląda. Łącznie z tym, że znam na pamięć każdą klatkę ich prezentacji. Dlatego, że wiem, jak są przygotowywani i uczeni i kto prowadzi jakie badania. I proszę mi wierzyć, że no, ja z przyjemnością bym przyjechała, gdyby pan jako wójt zorganizował to tak, jak Pan Bóg przykazał. Wielu moich kolegów.
Dobrze, zorganizujemy.
No, zobaczymy, czy jest, może niech tak deklaracje do 16 nie spływają, ale
Czyli jednak wyborcy dopiero.
powiem panu, bo wie pan, jak nie ma siły na radnych, którzy chcą ludzi skrzywdzić, no to ludzie się
To nie jest to informacyjne,
Tak zmuszą.
muszą organizować.
Kto nas może zmusić do takiego bałaganu, jak to będzie stać 300-400 metrów pod oknami przy torach, tam przystanek ma być kolejowy, proszę pana, jeżeli pan chce wiedzieć. Proszę pana, taka gmina Pilawa, Paryżów, Stoczek Łukowski, Trojanów jeszcze walczy i mogli się wszyscy z tego wycofać, a pan nam takie piekło sprowadza.
Jeden najgorszy łobuz w powiecie.
Brawo! Brawo!
Pierwszy, pierwszy, pierwszy.
Brawo!
Łobuzie jeden, mówi na pierwszy.
Proszę pana, czy pan nas może do tego zmusić? Czy Rada Gminy nas może do tego zmusić? Czy ten pan Gutman, wiatrakowiec, może nas zmusić do tego, żebyśmy my to przyjęli? Jakim prawem? Jak to jest 95% ludzi przeciwnych, były podpisy, pan ich widział, wyrzucił do kosza i tak dalej, nie poszło to wszystko dalej, z powrotem wraca, bo to wszystko jest, proszę pana, o tak zawikłane i
Ale to to jest wiatraki, to?
Za darmo tego nie podpisał.
co to jest?
Brawo! Brawo!
Nie mamy prawa, nie mamy żadnego tego, robimy co chcemy, jak ten, no to ja się nie dziwię, po co jak my to do tej pory egzystujemy. Ja chciałem tylko w takim razie, nie wiem, czy elektrownie wiatrowe są szkodliwe, czy nie. Wiem tylko, że młynarz to wiatraki był zawsze, żaden młynarz nie umarł do tej pory, chyba że z przejedzenia. Ale i teraz mam tylko takie jedno pytanie. Ja uważam jednak, że my żyjemy w państwie prawa, pewne prawo nas obowiązuje. Prawo w tej chwili jest takie, że wójt, czy rada gminy, czy starosta powiatowy Jeżeli inwestor przedstawia wszystkie papiery zgodne z obowiązującym prawem w tej chwili, nie ma nic do powiedzenia, musi podpisać i już. A że to jest prawda, to jest chyba najbardziej powinna świadczyć Nowe Jutro i pani Monika Gamiuk na zasadzie, że one wszystkie możliwe odwołania pisali i żadne odwołanie nie dało skutku, no bo żadne to odwołanie jest ten, bo ono jest zgodnie z prawem. I tu nie o to chodzi, czy wójt jest za elektrowniami wiatrowymi, czy nie, czy my jesteśmy za elektrowniami wiatrowymi, czy nie. No nie o to mi chodzi, tylko nas obowiązuje pewne prawo, my to prawo przestrzegamy.
Więc pan jest przewodniczącym komisji rewizyjnej, tak?
Oczywiście, 12 lat.
To rozumiem, że powinniśmy podyskutować o tym, w jaki sposób wydaje się warunki zabudowy. Bo muszę panu powiedzieć, że większość wójtów po prostu odmawia. I odmawia do skutku. Regionalne izby obrachunkowe, zresztą to nie regionalna izba obrachunkowa, to według mnie samorządowe kolegium odwoławcze powinno zrobić, więc nie wiem, jaką pan ma informację, teraz ja mówię.
Powtarzam jeszcze raz, ile razy było odwołanie?
Samorządowe kolegium odwoławcze, później wójtowie i burmistrzowie, posługując się dobrymi kancelariami prawnymi, idą do wojewódzkich sądów administracyjnych i są skuteczni. To po pierwsze. Po drugie, jeżeli wójt nie ma ochoty się boksować tak bez końca z inwestorem, dla dobra swoich obywateli. Samorządowcy mają milion sposobów na to, żeby służyć obywatelom. Najwygodniej powiedzieć, że nie mogę. W Kłodzku chcieli wybudować 3 supermarkety. Wystarczyło znaleźć kilka ułomności przepisów. Nie wybudowano supermarketu i zrobili to radni, bo to oni zagłosowali za planem zagospodarowania przestrzennego. A tak to mówili, że trzeba wybudować supermarkety. No nie do wyłącznej kompetencji rady należy uchwalanie planu zagospodarowania przestrzennego. Więc to po pierwsze, jeżeli mówimy o warunkach zabudowy i pilnowanie przez pana wójta, jeżeli wszystkie odwołania były bezskuteczne, pilnowanie pana starosty i Wydziału Budownictwa, żeby nie wydało pozwolenia na budowę, właśnie na zasadzie dobrosąsiedztwa. I gwarantuję panu, że nie byłoby z tym problemu. Inni wójtowie i burmistrzowie, kiedy widzą, jakie jest nastawienie gminy, po prostu uchwalają natychmiast plan zagospodarowania przestrzennego na tym terenie, gdzie zainteresowany jest inwestor elektrowniami wiatrowymi i wyłączają te grunty spod inwestycji. Tak zrobiło kilku burmistrzów po konsultacji ze mną. Tam wskazują na miejsca do rozwoju budownictwa jednorodzinnego. Dwa szybkie, krótkie sposoby w tym chaosie prawnym. Więc informuję pana, jako samorządowiec, 9 lat byłam samorządowcem, że w momencie interpretowalności przepisów zawsze trzeba znajdować interpretację na korzyść obywateli i zawsze się ją znajduje. Najwygodniej powiedzieć, przyszli, wybudują, ja nic z tym nie mogę zrobić. No, kompetencja rady, kompetencja burmistrzów, no po to się zostaje burmistrzem, wójtem, sołtysem, radnym, tak? Nie powiedzieć, że ja nic nie mogę. Nie, pan ma zrobić wszystko, a nie powiedzieć, że takie są przepisy.
Ja myślałem, że mam prawa.
Jeżeli pana to nie interesuje jako komisji rewizyjnej, czy pan zrewidował wieloletni plan inwestycyjny albo wieloletni plan finansowy?
Chwileczkę, na podstawie jakiego przepisu wprowadziliście Państwo przychody z oczekiwanych inwestycji z elektrowni wiatrowych? To wprowadziliście czy nie? Czy Pan może mi odpowiedzieć? Jest w wieloletnim planie finansowym wpływy z elektrowni wiatrowych?
Nie ma.
Bardzo dziękuję. Pokazałam Panu dwie metody wsparcia obywateli zgodnie z prawem.
Nie odpowiedział na pytanie moje, który z kolei jest inwestor w sprawie siłowni wiatrowej. Panie wójcie, jest czwarty już inwestor,
Zapraszam pana w niedzielę na zebranie. Dzisiaj nie jest moje spotkanie, ja dzisiaj nie
Ale Pan dzisiaj jest wójtem, proszę Pana.
kolejny czwarty inwestor.
Wójtem w miejscu publicznym.
Ale błaga pani.
Siłownie wiatrowe SA, potem na ulicy Sarmackiej przeniesie się do Warszawy i teraz są dwa ostatnie, proszę pana, czwarty inwestor w ciągu dwóch niespełna lat. To, co pani poseł mówi, to, co mówił pan poseł Woźniak, dojdzie do tych lat, na które umowy rolnicy podpisali, to nawet nie będą wiedzieli, do kogo się zwrócić. Takście ich załatwili. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, ja myślę, że musimy w pewnym momencie tę dyskusję, że tak powiem, zakończyć, bo temat się nie wyczerpie, jak widzimy, i każdy ma coś do powiedzenia. Myślę, że bardzo wiele zostało rzeczy powiedzianych w kwestii wiatraków. Uważam, że to słuszne było zaproszenie na to spotkanie pani poseł i myślę, że Państwo z tego spotkania jakieś informacje wyniesiecie. Jakby korzystając z okazji, że tutaj tyle Państwa przyszło, ja bym chciała powiedzieć trzy zdania dosłownie, bo jest już dosyć późna godzina i to już troszeczkę trwa, żeby każdy się, że tak powiem, już może znudził, może zmęczył. Trzy zdania o tym, o czym my w naszym stowarzyszeniu, ale też w naszym komitecie wyborczym myślimy, mówiąc o tych wyborach, które nadejdą za chwilę. Jako stowarzyszenie, właśnie po to to stowarzyszenie założyliśmy, po to ono powstało, żeby móc w jakiś sposób skuteczniejszy bronić się w tej walce z wiatrakami. Ta walka z wiatrakami jest dla nas bardzo nierówna, bo w tych firmach wiatrowych my musimy się zetrzeć z bardzo dużymi, znaczącymi kancelariami prawnymi i to tak po prostu tą walkę przegrywamy. Jest ona nierówna. Staramy się na miarę naszych możliwości, na miarę możliwości prawników, z którymi mamy kontakty i którzy nam pomagają zupełnie charytatywnie, bo tutaj jak gdyby no nie mamy takiej możliwości, żeby to w jakiś sposób finansować, na miarę naszych kontaktów z innymi stowarzyszeniami, właśnie z panią poseł czy z innymi osobami, które nas wspierają, robić możliwie wszystko najlepiej jak się da, jeśli chodzi o te wszystkie odwołania i wszystkie wnioski, które były czy u pana wojewody mazowieckiego, czy w Samorządowym Kolegium Odwoławczym, czy teraz są w Wojewódzkim Sądzie Administracyjnym w niektórych przypadkach. To przede wszystkim. I właśnie ta działalność związana z Z tymi wiatrakami, ale też z działalnością na rzecz tego, czego oczekują mieszkańcy naszych miejscowości, a więc oczekują takiej podmiotowości i takiego traktowania nas na poważnie, to o tym przede wszystkim chcemy mówić w tej kampanii, o tym, że to właśnie my, mieszkańcy, jesteśmy najważniejsi, tak? To my decydujemy o tym, co się będzie działo, bo tak jak pani poseł słusznie powiedziała, samorząd jest wspólnotą, tak? To my, mieszkańcy, tę wspólnotę tworzymy i my, mieszkańcy, wybierzemy teraz w drodze tych wyborów, które nadejdą, te osoby, które będą sprawowały funkcję organów, będą nas reprezentowały. Wybierzemy radnych i wybierzemy wójta naszej gminy. I musimy